Siemandero, z tej strony Gołąbek. Walka z elektroniką zakończona, przynajmniej na razie. Większość towaru już spakowana. Jak wyszło pakowanie i jaki wynik końcowy, będzie jeszcze widać w tym odcinku. Ale zacząć chcę od wydobycia miedzi z tych oto szczątków AGD. Znaczy miedzi, no. Mam nadzieję. Bo wynik w tym tygodniu nie napawa optymizmem, jak na razie. A żeby było co w niedzielę ważyć, biorę się za odzysk. Kilo 848. Licząc po 85 groszy, złoty 57. Ile po rozebraniu? Zaraz się przekonam. Podsumowanie mega szybkiego odzysku.
Stal prawie kilogram, 948 gramów. Po 85 groszy, 81 groszy. Plusik. Wirniki 540 gramów po 3,50, złoty 89. Miedź mix 196 gramów po 28,50, 5,59. Cały odzysk 8,29 i prawie 200 gramów do puli miedzianej olimpiady. Teraz pora wykorzystać to pudło z paczki od Roberta, a nie ma lepszego sposobu jak wysłać całą tę graciarnię do elektropaki. Chociaż czy całą, to nie wiem, bo sprawdzę najpierw, ile się zmieści. Plan jest taki, żeby w pierwszej kolejności wyjechały te laptopy, co idą w całości, i telefony, bo tego najwięcej. A co się więcej zmieści, sam nie wiem, ale to sprawdzę. Pierwszy element paczki, czyli laptopy, które idą całe. Nieco ponad 4 kg, po 7,50, 30, 54 groszy. Telefony klawiaturowe klasyczne, 3,5 kg, po 40, daje 142,80. Smartfony bez baterii po 11, 50, 37, 21 plus.
Smartfony z bateriami po 8 za kilogram, 2,5 kilo, czyli 20 zł 26 groszy, co daje razem 230,81. 2 kg starszych płyt głównych z laptopa z układami BGA daje 94,66. 2 kg 8 sztuk, czyli średnio 250 gramów na jedną. A teraz płyty laptopowe nowe, które układów BGA nie mają. Te są po 15 zł, czyli 7,74 plus. Miks płytek klasy B zielonych po 11 zł, uśredniając cenę 20 zł i 17 groszy za kilo 83. Czyli licząc tak na szybko, bo tutaj pewnie się cena zmieni, bo miks płytek jest w granicach cen od 7 do 18, a ja tu mam totalny miks, bo są jakieś tam małe części z laptopów, ale też się trafiła płyta z Xboxa, płytki z routerów, więc tutaj cena się pewnie zmieni. No ale szybkim liczeniem 3,5 stówki. Złożyłem zamówienie chwilę po 19 i tak sobie myślę, jutro potwierdzą, na pojutrze zrobię paczkę. Co się okazało? Potwierdzenie i list przewozowy był już o godzinie 20:50, a kurier ustawiony na jutro, więc skoro oni działają szybko, ja musiałem działać jeszcze szybciej, ale paka już oklejona, opisana z polecenia kanału Tam na dnie.
Swoje paczki też tak opisujcie. Pozostaje tylko wydrukować etykietę, przykleić <clears throat> i jutro. <clears throat> Pozostaje tylko przykleić etykietę i czekać jutro na kuriera. Tyle zostało jeszcze elektroniki do przerobienia i wysyłki następnym razem. A tutaj pula przewodów do olimpiady miedziowej. Kto wie, czy nie jeszcze na ten tydzień. Zobaczę, czy dzisiaj się to uda obrać. Tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Piąteczka.